Utworzenie gminy Zielona Góra miało miejsce pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Ostateczny proces tworzenia gminy Zielona Góra w kształcie obecnych granic został zamknięty z dniem pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. W ciągu dziesięciu lat dochody wzrosły prawie dwukrotnie z dwudziestu siedmiu milionów do sześćdziesięciu milionów rocznie. Liczba mieszkańców w tym okresie zwiększyła się o blisko dwadzieścia pięć procent. W gminie przeważają ludzie młodzi, w związku z tym postawiono na wzmocnienie systemu edukacji i bazy szkolnej. Swoje miejsce mają także najmłodsi petenci w urzędzie. Władze gminy Zielona Góra w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt siedem przeprowadziły reorganizację szkół podstawowych i przedszkoli, tworząc optymalną sieć placówek oświatowych. Obecnie gmina jest organem prowadzącym gminnego przedszkola publicznego z siedzibą w Przylepie, które posiada swoje oddziały w Ochli, Raculi, Zawadzie, Nowym Kisielinie i Zatoniu. Pięciu szkół podstawowych w Drzonkowie, Ochli, Przylepie, Starym Kisielinie i Zawadzie oraz dwóch gimnazjów w Drzonkowie i Przylepie. Dziewięć klas sportowych, dwanaście klas integracyjnych, trzy chóry uczestniczące w programie Śpiewająca Polska. Są klasy o profilu tanecznym, pierwsze tego typu w województwie lubuskim. Ich uczniowie ćwiczą rock'n'rolla akrobatycznego pod okiem Bartłomieja Kobylańskiego, trenera pary, która w dwa tysiące dwunastym roku zdobyła tytuł Mistrzów Świata w tej dyscyplinie w Monachium, i Jacka Tarczyło, samego mistrza. Gminna Biblioteka Publiczna Z S w Zawadzie jest samorządową instytucją kultury w gminie Zielona Góra. W swoich strukturach ma pięć filii i trzy punkty biblioteczne. Kapituła drugiego lubuskiego konkursu działań bibliotek z partnerami lokalnymi przyznała bibliotece pierwsze miejsce wśród bibliotek południowej części województwa lubuskiego. W Przylepie z dofinansowaniem przez Ministerstwo Sportu i Pani Marszałek wybudowano kompleks sportowo-rekreacyjny przy szkole i gimnazjum. Od dwa tysiące dziewiątego roku rozpoczęto realizację wspieranego przez rząd programu budowy boisk Orlik dwa tysiące dwanaście. Wybudowano boiska w Zawadzie, Starym Kisielinie, Ochli i Raculi. W ciągu ostatnich kilku lat w gminie Zielona Góra wybudowano ponad dwadzieścia placów zabaw dofinansowanych z Unii Europejskiej, budżetu państwa, budżetu województwa lubuskiego, a także środków własnych. W ostatnich dwóch latach wyremontowano cztery świetlice, a będzie remontowana jeszcze jedna w Raculi.
Dzięki dofinansowaniu z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego zlokalizowano na terenie gminy obszary, gdzie żaden z operatorów teleinformatycznych, telekomunikacyjnych nie mógł dotrzeć i na tych terenach zapewniono dostęp do internetu.
Nasza firma w okresie ostatnich dwóch lat zapewniła tutaj dostęp do internetu na terenie praktycznie całej gminy. Dzięki współpracy z Urzędem Gminy, z wójtem, dzięki funduszom unijnym, które otrzymaliśmy i współpracy ze Stowarzyszeniem Dobry Start udało nam się zrealizować cel. I każdy tutaj z mieszkańców gminy może zawsze się do nas odezwać i będzie miał możliwość podłączenia się do internetu.
W gminie funkcjonuje siedem jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej. Do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego należą cztery jednostki O S P z Zawady, Przylepu, Raculi i Starego Kisielina. Pozostałe jednostki są w Jarogniewicach, Suchej i Ochli. W latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące dwunastego wyremontowano wszystkie remizy O S P, także przy współfinansowaniu w ramach Lubuskiego Regionalnego Programu Operacyjnego. W zakresie wzmocnienia systemu krajowego zakupiono dwa nowe samochody dla jednostek strażackich i zbudowano system wczesnego ostrzegania dla wszystkich mieszkańców gminy w sytuacjach kryzysowych. Z dowolnego miejsca w Polsce o każdej porze można poinformować mieszkańców o istniejących zagrożeniach w sposób głosowy. We wspólnym projekcie z miastem Zielona Góra z Funduszy Spójności realizowana jest etapowo kanalizacja miejscowości Przylep, Stary i Nowy Kisielin, a obecnie Racula i Dżonków. Trzecim etapem będzie Zawada, Łężyca i Krępa. Po kanalizacji rozpoczęto budowę dróg gminnych realizowanych przy dofinansowaniu z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych. W chwili obecnej realizowane są budowy dróg w Dżonkowie, Przylepie i Nowym Kisielinie. Na terenie byłych zakładów mięsnych w Przylepie odradza się strefa przemysłowa. Swoje miejsce znalazło tam kilka dużych firm z branży motoryzacyjnej, usługowej i logistycznej. Lubuski Park Przemysłowo-Technologiczny w Starym Kisielinie to miejsce, które całemu regionowi może w przyszłości przynieść sporo korzyści. Inwestuje tutaj Uniwersytet Zielonogórski, Urząd Marszałkowski, prywatni inwestorzy, a także miasto. Swoje udziały ma również gmina Zielona Góra. Na terenie gminy znajdują się również duże podmioty gospodarcze, takie jak Stelmet S A, który swoją siedzibę ma w Jeleniowie. W Ochli działa grupa producentów owoców i warzyw Hortus. Zrzeszenie siedemnastu rolników w Ochli, której przedstawicielem jest pani Barbara Dubicka-Kaczmarczyk. Silna grupa rolników z gminy Zielona Góra przy organizacji corocznego partnerskiego święta gminy.
Bieżący rok to kolejny, który upływa pod znakiem dużej aktywności organizacji pozarządowych. Należy dodać, że z roku na rok coraz większej. W chwili obecnej na terenie gminy Zielona Góra aktywnie działa trzydzieści pięć organizacji pozarządowych, w tym aż dziesięć prowadzących działalność sportową. Stowarzyszenia zrzeszają w swych szeregach zarówno najmłodszych mieszkańców, szczególnie w klubach sportowych, jak i seniorów działających w klubach seniorów, przy bibliotekach i parafialnych zespołach Caritas. Dostrzegając ten trend wzrostowy i potencjał, jaki niosą w sobie przedstawiciele trzeciego sektora, gminny samorząd sukcesywnie zwiększa środki w budżecie na wspieranie realizowanych przez nich zadań publicznych. W chwili obecnej jest to już ponad milion złotych. Nagrody i wyróżnienia otrzymane przez gminę Zielona Góra. Dwukrotny laureat rankingu samorządów Rzeczypospolitej w kategorii Najlepsza gmina wiejska. Trzykrotny laureat w rankingu Europejska Gmina, Europejskie Miasto. Dwukrotne wyróżnienie w konkursie Lubuski Laur Oświaty za wkład w rozwój oświaty województwa lubuskiego. Samorządowy Lider Edukacji. Dwukrotne wyróżnienie w konkursie Olimp Lubuski za finansowanie kultury fizycznej. Dyplom Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego za wspieranie działalności bibliotek. Pięciokrotny laureat w kategorii Gmina Wiejska, przyznanie certyfikatu gminy Fair Play i złotej statuetki w roku dwa tysiące dwunastym. Zwycięzca szóstego rankingu gmin województwa lubuskiego w kategorii gmin wiejskich.